Tak będzie wyglądała Twoja nowa szkocka karta młodzieżowa.
So that'll be your new Young Scot card then.
Twoja nowa szkocka karta młodzieżowa może przynieść wiele korzyści dla ludzi takich jak ja lub Ty w wieku od 12 do 25 lat.
Your new Young Scot card can do all sorts of wonderful things for people like you and me between the ages of 12 and 25. It opens all sorts of doors to discounts and benefits, and you all really need to get one.
Otwiera ona przed nami szereg możliwości w postaci dostępu do zniżek i korzyści. Naprawdę powinieneś ją mieć.
Your Young Scot card can get you discounts on everything from cosmetics to clothes, from socks to sports gear.
Dzięki Twojej nowej szkockiej karcie młodzieżowej otrzymasz zniżki na wszystko, zaczynając od kosmetyków i ubrań, a kończąc na sprzęcie sportowym.
What could be better? Hiya. Hiya.
Możesz wyobrazić sobie coś lepszego?
And it's not just shops.
Nowa karta młodzieżowa to nie tylko szansa na tańsze zakupy.
Your new Young Scot card can get you discounts at local council sports facilities across South Ayrshire.
Dzięki niej otrzymasz również zniżki w lokalnych obiektach sportowych w całym hrabstwie Południowego Ayr. Jeśli wciąż jesteś uczniem, karta umożliwi Ci zapłatę za posiłki w stołówce szkolnej.
If you're still at school, you can pay for your school meals with the card.
Nie musisz już zawracać sobie głowy błahostkami ani martwić się o to, czy masz przy sobie gotówkę.
No messing about with cash at the till. Just top up your card the same way as you would a mobile phone card. And what about this? Your new Young Scot card can get you access to any of these books or CDs whenever you want them, and all for free.
Wystarczy doładować kartę w taki sam sposób jak zwykłą kartę telefoniczną. Same korzyści, nieograniczony i co najważniejsze bezpłatny dostęp do wszystkich książek lub płyt i oczywiście do internetu.
And of course, access to the internet. And did you know the card offers free legal advice and access to discount travel across Europe?
A czy wiedziałeś, że dzięki karcie możesz skorzystać z bezpłatnych porad prawnych i otrzymać zniżki, podróżując po Europie? Pewnie nie, a tak właśnie jest.
Well, it does.
Czy kiedykolwiek próbowałeś wejść ukradkiem na film, który był dla osób starszych niż ty?
Have you ever tried to sneak into a film when you were too young to see it? Though that would be very naughty.
Oj ty, to nie było zbyt grzeczne. A zdarzyło ci się kiedykolwiek, że byłeś w odpowiednim wieku, żeby obejrzeć pewien film, a mimo to bileter stwierdził, że jesteś za młody?
But what if you were old enough to get into somewhere and the people in the door said you looked too young to see it? How annoying is that? You certainly don't want to be carrying your birth certificate around with you all the time.
Irytujące, prawda? Teraz nie musisz się już o to martwić, ponieważ twoja nowa szkocka karta młodzieżowa jest właściwym dokumentem tożsamości i jest uznawana bez dyskusji w każdym miejscu w Szkocji.
And now you don't have to, because your new Young Scot card is a proper proof of age card with no arguments recognised anywhere in Scotland.
Kiedy ubiegasz się o wydanie karty, musisz podać dokładną datę urodzenia, która zostaje umieszczona na karcie wraz z Twoim fajnym zdjęciem i super hologramem.
Your date of birth will be checked when you apply for your card, and there's a lovely photo of you on it complete with a cool wee hologram. It guarantees the person in the door who you are and what age you are, so you can plan your next night out with no worries.
Dzięki tej informacji ochroniarz stojący przy drzwiach wie, kim jesteś i w jakim jesteś wieku. Zobaczymy, czy można zaplanować sobie wieczorne wyjście bez problemu. Dobry wieczór.
Hi there.
Czy mogę zobaczyć Pani dokument tożsamości?
Sure.
Oczywiście. Dziękuję.
The 20th of the 11th, 1986.
Jaka jest Pani data urodzenia? 20 listopad 1986.
Thank you. So that's why you need to get your Young Scot card right now.
Dziękuję. I to właśnie jeden z powodów, dla których powinieneś jak najszybciej mieć nową szkocką kartę młodzieżową.
And if you haven't got one yet, we'll tell you how to get one later in the programme.
Jeśli jeszcze jej nie posiadasz, powiemy Ci, jak ją zdobyć w dalszej części tego programu.
This is Barrhill.
To miasteczko Barrhill, urocza mała gmina wiejska typowa dla hrabstwa południowego Ayr.
It's really nice in between the rain showers. And it's typical of many rural communities in South Ayrshire.
W Barrhill jest nawet stacja kolejowa, ale następny pociąg do Ayr, nie uwierzysz, będzie dopiero za parę godzin.
Barrhill at least has a station, but the next train from here to Ayr, well, would you believe it?
To może stanowić poważny problem, a w niektórych miejscowościach z autobusami wcale nie jest dużo lepiej.
It's hours from now.
Często zdarza się tak, że po godzinie 18 nie ma już żadnego i przedostanie się gdziekolwiek jest niemożliwe.
So that can be a real problem, and in some places the buses aren't much better, with almost none after 6 o'clock, and you won't need to be in a hurry to get anywhere.
Tutaj właśnie z pomocą przychodzi społeczny dialog i współpraca.
But that's where the Dialogue Youth Partnership comes in. If you're a member of a youth forum in a village like this, the council can help you with transport and it's absolutely free.
Jeśli jesteś członkiem forum młodzieżowego w miasteczku takim jak Barrhill, władze lokalne mogą udzielić Ci bezpłatnej pomocy w kwestii transportu.
Dialogue Youth is specially designed to give young people a real say in how their local services should be provided.
Organizacja Dialog z Młodzieżą została stworzona specjalnie do tego, żeby dać młodym ludziom szansę zaobserwowania sposobu planowania usług lokalnych.
Community planning, we call it. Let me show you what it's all about.
My nazywamy to planem funkcjonowania gminy. Pozwólcie, że pokażę Wam, na czym to polega.
The Youth Forum are the voice of the young people in South Ayrshire, and it lets them give their views to decision makers.
Forum Młodzieżowe gromadzi głosy młodych ludzi w hrabstwie Południowego Ayr i umożliwia im przekazanie ich opinii decydentom. Tutaj odbywa się konferencja młodzieżowa w hrabstwie Południowego Ayr, która zgromadziła w ratuszu około 40 młodych ludzi.
This is the South Ayrshire Youth Conference where around 40 young people are meeting in the County Hall. The session began with a powerful performance from Pace Theatre Group, talking about the issues that affect young people.
Sesja rozpoczęła się od przejmującego wystąpienia grupy teatralnej PSC, która poruszyła problemy dotykające młodych ludzi. Proszę bardzo, oto młodzi ludzie bez problemu wyrażają swoje potrzeby.
So there you are, young people being asked what they want, and it could be you.
I ty możesz być jednym z nich.
But after all that effort, does anybody really listen to what we have to say?
A czy mimo tych wszystkich wysiłków ktoś wysłucha tego, co mamy do powiedzenia? Tak, z pewnością nas wysłuchają.
Yes, they do listen. I'm currently a member of the Scottish Youth Parliament.
Obecnie należę do Szkockiego Parlamentu Młodzieżowego, wspólnego głosu młodych ludzi w Szkocji.
The Scottish Youth Parliament is the collective voice for young people in Scotland. We've got around 200 members and we meet 3 times a year.
Mamy około 200 członków i spotykamy się 3 razy w roku. Na spotkaniach omawiamy różne cele, strategie działania i kwestie dotyczące młodych ludzi, a sprawozdania z naszych dyskusji przekazujemy decydentom.
At the meetings, we discuss policies and discuss issues that affect young people and then feed the results of that into decision makers. I would advise any young people that they can make a difference and that they should try and join a club or a youth forum or even the Youth Parliament, but it is possible for your voice to be heard, and we do have just as much a right to be heard as anyone else in society.
Mogę zagwarantować wszystkim młodym ludziom, że jesteśmy w stanie coś zmienić. Chciałabym zachęcić ich do wstępowania do klubów, logowania się na forach, a nawet do przystąpienia do Parlamentu Młodzieżowego. Bez wątpienia parlament na pewno wysłucha głosu młodych ludzi bezpośrednio zaangażowanych w dyskusje, wydarzenia, podczas których mogą wyrazić swoje opinie na temat proponowanych przez nas ustaw.
There's no doubt that the Parliament does actually listen to young people. I've been directly involved in consultation events where young people have made their views known on legislation that we're proposing. Also, we ask young people about how things are working in their own areas so that we can also get a view as to if we've passed a law, is it then actually working in practice?
My również korzystamy z ich opinii, jak nasze działania postrzegane są w ich regionach i jak nasze uchwały sprawdzają się w praktyce.
Young people have got a lot that they can tell us and that they can help us shape the future.
Młodzi ludzie mają nam dużo do powiedzenia. To oni pomagają nam kształtować przyszłość. Możesz nawiązać dialog z ludźmi z Twojej okolicy, władzami lokalnymi, członkami Parlamentu Szkockiego i Brytyjskiego.
You can talk to people in your own area, whether it's your local councillors, you can talk to your MSPs, MPs. Make sure that you take up every opportunity really to do that.
Nie przegap żadnej szansy, żeby z nimi porozmawiać.
Well, I think the Young Scot card is a great idea because, again, it gives young people the opportunity to access a whole range of services, discounts, exciting things, and more and more we will see the use of smart card technology.
Myślę, że szkocka karta młodzieżowa jest świetnym pomysłem, ponieważ daje młodym ludziom dostęp do szerokiego zakresu usług, zniżek, przyjemności. Coraz częściej zauważamy jej użycie dzięki technologii Smart Card.
Young Scot is a way, way ahead on that, and it's an absolutely wonderful thing.
Szkocka Karta Młodzieżowa jest w czołówce i jest naprawdę wspaniałą szansą, z której młodzi
Young people should, again, make the most of it.
Well, that's pretty impressive for an Ayrshire girl.
ludzie powinni skorzystać w jak największym stopniu.
This is pretty impressive too, and it wasn't quite as expensive to build.
To było imponujące wystąpienie kobiety z hrabstwa południowego Ayr. Ten klub również robi wrażenie i co więcej, jego budowa wcale nie była taka droga.
It's a new club for young people and it has everything except for one thing, and that's alcohol. And you know, I don't think many people in here miss it.
Jak na klub dla młodych ludzi ma on wszystko z wyjątkiem jednej rzeczy. Nie ma zniżki w naszej karcie. Myślę, że więcej osób dotarłoby tu, gdyby była zniżka na wstęp. Podsumowując, czego od Ciebie oczekujemy? Powinieneś dla własnego interesu ubiegać się o nową szkocką kartę młodzieżową.
So to sum it up, what do we want you to do? Well, you've got to get a Young Scot card for just the business.
Jeżeli uczęszczasz do szkoły w hrabstwie południowego Ayr, dostaniesz kartę od ręki.
If you're at school in South Ayrshire, you'll get one automatically, so make sure you pick up your card.
Wystarczy tylko, żebyś ją odebrał. Jeśli już ukończyłeś szkołę i masz mniej niż 25 lat, musisz ubiegać się o wydanie karty.
If you've already left school and are under 25, you need to apply. So you can find out the details at any council office or log on to www.youngscot.org.
Wszelkie informacje możesz uzyskać w lokalnych biurach lub po zalogowaniu się na stronę www.youngscot.org.
Use your Young Scot card to access discounts on lots of goods and travel and services.
Twoja nowa szkocka karta młodzieżowa gwarantuje Ci dostęp do zniżek na wiele artykułów, usług oraz wycieczek.
Use it to prove your age. It's a library card giving you access to DVDs, CDs, internet access, and gets you into council sports facilities.
Używaj jej jako dokumentu świadczącego o Twoim wieku, jako karty bibliotecznej dającej Ci dostęp do płyt DVD i CD lub jako karty rabatowej na wejście do kina i obiektów sportowych.
If you're still at school, you can pay for your school meals with your card, no messing about with cash at the till. They say that information is power. Well, it certainly worked for these guys.
Informacja ma moc i z pewnością zadziała ona w przypadku tych panów.
You need to find out how things work, so get involved and have your say.
Musisz sam przekonać się, jak to będzie, więc zaangażuj się w jakąś sprawę i wyraź swoje opinie. Nie siedź bezczynnie, zrób coś, żeby twoje zdanie zostało wzięte pod uwagę, żeby twój głos został usłyszany.
So don't just sit there, do something. Make sure your views are counted. Make sure your voice is heard, because you really can make a difference.
Naprawdę możesz coś zmienić.
There's thousands of us out there like me in South Ayrshire, and we need to make our voice heard right now.
W hrabstwie południowego Ayr jest tysiące takich ludzi jak my i musimy sprawić, żeby nasz głos liczył się jeszcze bardziej.